Małgorzata Małkowska, witam Państwa. Dziś u nas na tapecie Maciej Tylenda, który zagrał głównego bohatera w telenoweli Wawa non stop, emitowanej przez TVN. Zapytam go dziś m.in. o to, jak wspomina czas spędzony na planie i dlaczego właściwie Wawa się skończyła. Porozmawiam też zapewne o muzyce, bo to, jak sądzę, jego największa pasja. Zapraszam. Dzień dobry Państwu, witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Maciek Tylenda, serialowy Maciej Domicki. W serialu Wawa non stop oczywiście. Zagrałeś główną rolę. Powiedz, jak to jest, jak się dochrapać głównej roli? Jak to było?
Historia wyglądała tak, że dzięki jakimś tam występom wcześniejszym w Sądzie Rodzinnym czy jakimś Malanowskim, bo oczywiście nie jestem aktorem, nigdy nie byłem i nie będę, więc jakieś takie rulki się zdarzyły. W związku z tym pewne agencje castingowe gdzieś tam miały mój profil. Dostałem propozycję pojawienia się na castingu po prostu, tak? Proszę.
A wyjechałeś do Warszawy właśnie z takim zamiarem, że będziesz grał, że będziesz...
Nie, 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 kompletnie nie. Ja chciałem tam żyć, pracować, w sensie robić swoje, czyli zęby, no bo jestem z zawodu technikiem dentystycznym. A to gdzieś wyszło całkiem przypadkiem, w ogóle na jakimś śmieszna historia na basenie, lato, widzę namiot, agencja jakaś castingowa, myślę, kurczę, w życiu tego jeszcze nie robiłem, a że się w sumie nie boję, bo trzeba próbować różnych rzeczy, więc wlazłem do tego namiotu, odegrałem jakąś tam scenkę, jak najlepiej potrafiłem. No wszyscy mi podziękowali, było bardzo miło, sympatycznie. No, na drugi dzień ktoś zadzwonił, że proszę, proszę wpaść na casting właśnie do takiego programu, to zdaje się był Sąd Rodzinny. No i stąd ci ludzie jakby gdzieś tam mieli moje namiary, no bo to oczywiście tak wygląda, że trzeba być w jakiejś agencji castingowej, żeby dostać jakąkolwiek propozycję, tak?
I przed Wawą non stop też był casting?
Tak, oczywiście. I te castingi trwały dobre kilka miesięcy, bo tych castingów było chyba ze 3 albo 4. Ja brałem udział, zdaje się, w pierwszym, po czym dostałem informację, że no proszę czekać i tak dalej, ale że chyba raczej nic z tego nie będzie, ponieważ tam Kraków, ktoś się pojawił. No dobra, okej, no mówi się trudno.
A tu nagle główna rola.
Minęły 3 czy 4 miesiące, już kompletnie o tym zapomniałem i jest telefon, że zapraszamy na kolejny casting, przyjeżdża producent z Niemiec, tak? No okej, no jestem. No i była dość śmieszna sytuacja, bo oczywiście producenta na oczy nie widziałem, no nie znałem człowieka. Stoję za budynkiem, znaczy przed wejściem, palę papierosa, wychodzi jakiś typ. Patrzy na mnie, zacząłem się przyglądać.
Ja z tym papierosem lekko zestresowany, myślę, Marko kochana, czy to jest facet kochający inaczej, bo nie wiem, co się dzieje, tak? A przygląda mi się i w pewnym momencie pyta mnie po angielsku, czy mogę ci zrobić zdjęcie? Ja myślę, matko, to ja już w tym momencie już wiedziałem, co się dzieje, no ale grzecznie myślę sobie, okej, no palę, on mi trzaska to zdjęcie z jakiejś tam właśnie, z jakiegoś z telefonu komórkowego.
Jeszcze gorzej.
Za chwilę, a możesz się uśmiechnąć? <laughs> Kurczę, o co ci gościu chodzi? Już naprawdę miałem na końcu języka, no, ale się powstrzymałem, bo tak gdzieś tam z tyłu głowy myślę, może to wiesz. No i faktycznie tak się okazało. Wchodzę, facet siedzi, główny producent, dobry, okej.
I już miał to zdjęcie.
No i to zdjęcie. Oczywiście tych tak zwanych odtwarzaczy, bo tak na siebie mówiliśmy na planie, do tej roli, było ze mną wtedy chyba 4 albo 5 panów. No i zadania jakieś tam, oczywiście w cudzysłowie aktorskie dla nas, tak? No i potem tak się stało, jak się stało.
Czy ten Maciej Domicki, tak, grany przez ciebie, był jakoś podobny do ciebie? To rzeczywiście było tak, że w tej telenoweli hybrydowej, jak to się nazywa, cokolwiek to znaczy, pierwsza w Polsce telenowela taka, prawda?
Cokolwiek to znaczy. Mhm.
Czy to rzeczywiście tak było, że był taki ogólny scenariusz, do którego mogliście, taki zarys tylko, do którego mogliście jakoś tam się dostosowywać, własnymi słowami mówić, a tylko historia się miała zgadzać? Jak to wyglądało?
W dużej mierze tak. Oczywiście scenariusze dostawaliśmy na bieżąco. Trzeba było się jednak mimo wszystko czegoś tam nauczyć. No jeśli ktoś miał ten dar i radził sobie bez jakby uczenia się na pamięć scenariusza, a zawierał sens sceny w tym, co udało mu się powiedzieć, to nie było z tym większego problemu. Wręcz myślę sobie, że dla niektórych reżyserów, bo też chyba ludzie nie wiedzą, tam było 6 reżyserów, więc czasami pracowaliśmy ze wszystkimi naraz jednego dnia, w sensie po kolei oczywiście.
Czyli jeden lubił improwizację, a drugi bardziej scenariusz, tak?
I jeden miał po prostu, tak, dokładnie. Dokładnie. Często też improwizacja przy większych scenach, gdzie było więcej niż 2, 3, 4 osoby, no była dość problematyczna, bo się robił po prostu bałagan, tak? I było strasznie dużo dubli. Ale tak jak mówisz, scenariusz był faktycznie częściowo gdzieś tam był do wyklepania, ale w większości przypadków, jeżeli tak jak mówię, jeżeli ktoś sobie radził, to
No i co, byłeś podobny do tego serialowego bohatera, czy...
trochę tak. No, samo to, sam wątek muzyczny chociażby, tak? Tego mojego śpiewania, grania, <clears throat> to tak. Oczywiście
A to było specjalnie pod ciebie dostosowane, czy takie rzeczywiście się elementy znajdowały już wcześniej w scenariuszu?
oni tak, oczywiście oni bardzo dokładny wywiad z nami przeprowadzali wcześniej, mówię o produkcji. Chcieli wiedzieć, czym się zajmujemy, jakie mamy pasje i tak dalej, więc to oczywiście było trochę pod kątem mojego własnego życia, moich przeżyć. Natomiast no, gdzieś tam też scenariuszowo zostało to rozwinięte, bądź dochodziły kolejne wątki, które kompletnie nie mają nic wspólnego z moim życiem prywatnym.
Aha, i chciałem powiedzieć, nie naprawiam rowerów.
No właśnie, nie umiesz naprawiać.
Jezu.
A jeździsz na rowerze.
Tak, trochę jeżdżę. No, samochodów też nie naprawiam. Bo był taki moment, że moi cudowni koledzy, przyjaciele z zespołu, zresztą nie tylko, bardzo często były telefony. Maciek, ja mówię, co się stało? Słuchaj, mam straszny problem.
Łańcuch mi zleciał.
Ja mówię, spadaj. Więc, no ale okej, tak, no biorę to na klatę. No, taki był scenariusz po prostu.
Ta pierwsza telenowela hybrydowa miała być hitem w Polsce, tak dyrektor programowy zakładał, jednak skończyło się to po pół roku. Dlaczego? Co się stało?
No tak sobie dyrektor założył. Myślę, że wiesz co, myślę, że warto byłoby pana dyrektora zapytać, co się stało.
No bo tu chodziło rzeczywiście o oglądalność, tylko byli przecież, były całe rzesze, które oglądały. Patrzyłam na komentarze w internecie, to nie wiem, błagam, błagam, cytuję, niech Wawa wróci na antenę, jakaś inna fanka. Siedziałam i ryczałam, że już nie będziecie z nami. Od tamtej pory nie oglądam TVN-u. Co?
Strasznie, strasznie mi przykro, w sensie, jeśli chodzi o traumę tych młodych, z reguły młodych ludzi. Myślę, że jeśli nie wiadomo, o co chodzi, zawsze chodzi o pieniądze. I jakby nie będę rozbudowywał tego tematu, bo sam też no, jako tak zwany odtwórca, no nie mam takich informacji, nigdy nie byłem gdzieś tam bliżej produkcji. No ale myślę, że chyba tak, że chyba zawsze chodzi o pieniądze. Telewizja, umówmy się, każda, to jest firma i ona musi zarabiać, tak? I jeżeli kasa im się nie zgadza, no to po prostu rezygnują z pewnych rzeczy.
No starano się, żeby było ciekawie, prawda? Jakieś romanse, awantury domowe i tak dalej.
O. Dużo tego było, to faktycznie, tak, to prawda. No,
Czemu to nie chwyciło? Czy takie tradycyjne seriale jednak wygrały? Jak to jest?
szczerze?
Ludzie lubią, prawda? Takie zaglądanie do domów, przyglądanie się takim zwykłym sytuacjom.
Tak, myślę, że od czasów Big Brothera gdzieś każdy...
To taki Big Brother ze scenariuszem też, prawda? Tak też się mówiło o tym.
Strasznie nie lubię tego porównania, bo to kompletnie chyba nic, tak mi się wydaje, nie miało nic wspólnego z Big Brotherem. No może poza tym, że akcja w większości jednak gdzieś tam toczyła się w domu, tak, w dużym domu. Aczkolwiek potem zaczęła być rozbudowywana i tych planów było faktycznie dużo w różnych miejscach. Nie wiem, kurczę, może jest tak, że i to z całym jakby szacunkiem dla reszty moich cudownych kolegów i koleżanek z planu, nigdy nie byliśmy, żaden z nas nie był aktorem. Tam był jeden człowiek, który gdzieś przyszedł do serialu w trakcie trwania już serialu, który gdzieś tam uczył się aktorstwa. Natomiast my no, byliśmy zwykłymi ludźmi z ulicy. Jedyne, co mogliśmy zrobić, no to dać z siebie wszystko oczywiście, ale bazując tylko i wyłącznie na swojej osobowości, swoich przemyśleniach, nie umiejąc pewnych rzeczy jednak odegrać aktorsko. I jakby krytyka bardzo też częsta, umówmy się, że jest to słabe aktorsko, no jest jak najbardziej uzasadniona i też tak myślę, też tak myślę.
No ale to nie ten serial, prawda? Tutaj miało być prawdziwie.
Natomiast nie wiem, może po prostu nie udźwignęliśmy tego. Nie mam pojęcia.
A powiedz, czy jest jakaś szansa na jakąś reaktywację? Mówi się coś gdzieś tam.
A chyba nie, wątpię, a nawet jeśli, to raczej już beze mnie.
Na razie nie.
To już tak po 10 miesiącach spędzonych na planie, mimo tego, że to była fajna przygoda i niczego nie żałuję, bo pewnie myślę, że tak, no w dalszym ciągu gdzieś tam mamy ze sobą kontakt, ale to nie jest jednak zabawa dla mnie, po prostu.
Znajomości pozostaną, prawda? A jakieś wielkie miłości się wywiązały może Dobrusia czy Asia?
Tak, to były straszne miłości, to po prostu, zresztą ludzie widzieli to na ekranie. Nie no, oczywiście prywatnie jesteśmy znajomymi przyjaciółmi i bardzo się lubimy. Zresztą nawet były takie momenty, że gdzieś tam razem robiliśmy jakieś wypady wakacyjne w trakcie kręcenia, znaczy w momencie, kiedy były jakieś przerwy w kręceniu. Jest wszystko okej, natomiast na poziomie znajomego, kolegi, przyjaciela. Żadnych, przynajmniej ja nic o tym nie wiem, proszę Państwa, nic o tym nie wiem, żadnych romansów, na pewno nie ze mną w roli głównej, o, nie z udziałem moim.
A powiedz mi, jak to jest, bo dawno cię w Bolesławcu nie było, nie widziałam cię bynajmniej. Jak to jest? Idziesz ulicą i co? Sława, autografy, małolaty piszczą za plecami?
No i idę ulicą i nic się nie dzieje. <laughs> Nie no, oczywiście, no troszkę tak.
Ale rozpoznają cię pewnie ludzie.
Wszystko jest okej, jakby do momentu, dopóki ktoś ma cywilną odwagę podejść i po prostu powiedzieć dzień dobry panu, tak, nie wiem, widziałem.
Ale co, są tacy ludzie? Są pewnie.
Którzy potrafią podejść. Tak, oczywiście zdarzają się tacy i to jest okej, miłe, tak. No, nie wiem, no pytanie o autograf czy jakieś tam wspólne zdjęcie i to jest bardzo fajne, no bo przecież umówmy się, że no chyba nie ma osoby, która by tego nie lubiła. Jeśli mówisz, że tego nie lubi, no to kłamie. Bo każdy, kto się pojawia w telewizji, no przecież ja też z jakimś... No miałem świadomość tego, że jakaś tam rozpoznawalność, minimalna chociażby, ale no może nastąpić.
No wiesz, na ściance TVN-u byłeś.
No, to takie tam sytuacje się zdarzały. I to jest po prostu miłe i sympatyczne. Natomiast no najgorsze są sytuacje, kiedy, nie wiem, no, jesteś na imprezie z przyjaciółmi, znajomymi i wiadomo, po imprezie często na przykład była taka sytuacja, byliśmy w Krakowie, kolega serialowy zaprosił nas na taką dużą imprezę <laughs> i poszliśmy do kebaba coś zjeść po tej imprezie, więc było już dość późno w nocy. No i dobijająca jest sytuacja, kiedy wiesz, wcinasz kebaba, a ktoś ci trzaska fotę z boku, tak?
A widzisz, tak to jest.
I to jest takie, to jest akurat mało sympatyczne. Ale są też śmieszne sytuacje. Nie dalej jak wczoraj byłem tu w Bricomarché, kupowałem jakieś farby i widzę panią w kasie, która patrzy na mnie, uśmiecha się. No ja też się uśmiecham, to jest jakby dla mnie naturalne. Ale oczywiście no, tematu żadnego nie ma, ja tutaj płacę.
Nie było autografu na Paragonie?
Nie, nie było autografu. Natomiast gdzieś zapomniałem jeszcze jakiś szybko klej, tam półka obok i <laughs> jestem przy tej półce i nagle słyszę, potem ci powiem. Była jakaś koleżanka tam z boku, ale co? Potem ci powiem. No to no okej, to jest dość śmieszne, tak? Natomiast no jakby, no mówię, takie sytuacje, gdzie ktoś gdzieś znienacka No to jest miło, znaczy mało, mało sympatyczne, tak? Ja lubię ludzi otwartych, zresztą sam taki jestem. Jeżeli kogoś chce poznać, podchodzę, dzień dobry. Była taka śmieszna sytuacja też w Bolesławcu.
No ale wiesz, ludzie tak się czają nieraz, nie? Bo to gwiazda, Warszawa.
Żadna gwiazda, żadna gwiazda. Maciek Tylenda, niezależnie od tego, czy mieszka w Bolesławcu, czy mieszka w Warszawie, czy mieszka w Pierdziszewie Wielkim, jest po prostu Maćkiem Tylendą i myślę, że mimo tego, że osiwiał, to się raczej nie zmienił, no.
Czyli to nie na potrzeby serialu, tak? Tak jest.
Nie, nie, to moje własne, cholera, chyba zacznę farbować.
A powiedz, jakie są twoje plany jakieś takie na teraz, może też w związku z graniem, bo cały czas też grasz, prawda?
No, staram się z chłopakami z Ferajny, tak, to jest mój ukochany zespół, moi przyjaciele.
Z chłopakami z Bolesławca, z Ferajny?
Plany są takie. Warszawę opuściłem całkiem niedawno. Na razie mieszkam w Bolesławcu z powrotem, wróciłem tutaj. Co będę robił tak naprawdę w swoim życiu? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Co będzie, co się wydarzy, to się wydarzy. Na razie chcę spędzić ten czas, no bo święta i tak dalej z mamą, z rodziną, z przyjaciółmi. No mam nadzieję, że jeszcze nie jeden koncert tu w Bolesławcu zagramy. No, strasznie mi żal, że impreza, którą wymyśliłem, a potem wspólnie organizowałem z Darkiem Uścińskim, czy nawet z Bolesławieckim Ośrodkiem Kultury, czyli Blues Night in Bolesławiec, miała te swoje 6 edycji i to nawet nie o to chodzi.
I co, nie ma szansy na kontynuację?
Powiem wprost. Mam wrażenie, bo wydawało mi się że w pewnym momencie, że ta impreza naprawdę fajnie się rozrosła i przyjeżdżało dość dużo zespołów i z zagranicy, i z całej jakby z centralnej Polski. Jakby nie widzę, bo sam człowiek, taki jak ja, Maciek, nie jest w stanie udźwignąć organizacji takiej imprezy. Mimo gdzieś tam rozmów z ludźmi, którzy mogą to zrobić. Oczywiście udało się ze 2 razy przy pomocy właśnie Bolesławskiego Ośrodka Kultury zrobić dość fajną imprezę. Nie ma żadnego zainteresowania. Nie ma chęci, woli pociągnięcia tego dalej.
Ale zainteresowania przez organizatorów, tak?
Tak, przez ludzi, którzy mogliby nam zwyczajnie pomóc.
Bo ludzie chcą przychodzić na koncerty i brać udział w imprezach.
Widzę to, wiesz, no jeżeli my w marcu zrobiliśmy takiego mini Blues Nighta w Bolesławcu, u znajomego w knajpie i przyszło 300-400 osób, mimo tego, że impreza była minimalnie biletowana, no to chyba chcą, tak? Ludzie chyba tego chcą i coś się dzieje. Znaczy chcą, żeby coś się działo, bo z tego, co słyszę, widzę i rozmawiam ze znajomymi przyjaciółmi, no to dość dużo narzekają właśnie na to, że umówmy się, że dla tak zwanej starszej młodzieży, czyli dla nas, no niewiele się dzieje, tak? No,
To co, w 2015 będzie Blues Night?
chciałbym, bardzo bym chciał i jeżeli tylko sił wystarczy, no to nie odpuszczę, będę kontynuował gdzieś tam, chciałbym, żeby to się dalej po prostu działo.
Bo uważam, że dla nas jest to świetna zabawa. Jeśli ludzie przychodzą i chcą i jest ich dużo, bo naprawdę na Placu Piłsudskiego jak graliśmy, to były, no nie liczyłem, ale było tego naprawdę bardzo, bardzo sporo. Ludzie się bawili do samego końca. No to znaczy, że zapotrzebowanie jest, tak? Więc wszyscy ci, którzy decydują o takich rzeczach, proszę teraz, jest apel do was, spróbujcie też coś dać od siebie.
Jest apel. A w ogóle masz czas na granie z chłopakami, na próby?
Do tej pory no nie za bardzo.
Czy spotykacie się i zawsze gracie i nie?
Słuchaj, my jesteśmy tak po prostu, wiesz, już starymi wyjadaczami po tych 20 paru latach grania. Nie no, oczywiście w momencie, kiedy mieszkałem w Warszawie i gdzieś tam te plany zawodowe były takie, a nie inne i ja nie mogłem zbyt często przyjeżdżać. Zawsze jakąś, tak, ale zawsze jakąś próbę przed koncertem robiliśmy.
Ćwiczyli bez ciebie.
No tak jak mówię, no, z niektórymi ludźmi znam się od 7 roku życia, więc gram z nimi od 16 roku życia, więc to są tacy faceci, z którymi no, po prostu wchodzę do sali prób i gramy, tak? I cieszymy się tym, co robimy. Koncerty są, różnie wychodzą, bo nie wszystkie są super, natomiast no, niezależnie od tego, czy damy ciała na scenie, czy nie, i tak mamy z tego frajdę. To się liczy.
Czyli co, na razie Bolesławiec, Warszawę zostawiasz w tym momencie?
Zostawiłem Warszawę, tak, za sobą już. Już chyba wystarczy. No, 11 lat chyba, czy no tak jakoś tak.
11 lat w Warszawie?
No.
Mhm.
No. I tak.
I to takie na poważnie, takie rozstanie?
Szczerze mówiąc, nastąpiło dość dużo zmian też w moim życiu prywatnym i zawodowym poniekąd. A że młodszy się nie robię, więc podjąłem decyzję, że jeżeli chcę jeszcze coś w życiu zrobić ciekawego, coś, co będzie mnie cieszyło, no to czas opuścić już stolicę.
Czy jakieś plany masz? Na razie widzę, że nie będziesz zdradzał za bardzo.
Plany są, ale nie chcę zdradzać, bo nie chcę zapeszyć, bo nie daj Boże się nie uda i potem będę musiał się tłumaczyć, tak?
Ale powiedz tu fanom z Bolesławca, czy jeszcze może będzie można cię zobaczyć w jakimś serialu, na jakieś castingi jeszcze może kiedykolwiek będziesz chodził? Jak to będzie?
Nie wiem, nie wiem.
Czyli niewykluczone.
Nie, oczywiście, że nie, to nie jest tak, że ja całkowicie stwierdzam, że to jest B, nieładne, niedobre, aczkolwiek zdecydowanie lepiej czuję się na scenie.
Zabawa była fajna.
W momencie, kiedy wychodzę, biorę mikrofon do ręki i zaczynam śpiewać z chłopakami nasze numery, to to jest mój żywioł i wtedy mam ciary na plecach i wtedy to mnie kręci. Natomiast no, plan serialu czy filmu, czegokolwiek, tak, no, nie wygląda tak jak na ekranie, nie wygląda tak jak ludzie to widzą. No, ja też kiedyś siedząc przed telewizorem myślę, nie, to pół godziny, 40 minut, tam godzinkę sobie nagrali, zabawa. No nie, no okazuje się, żeby nagrać 40-minutowy odcinek, czasami trzeba spędzić na planie w przeciągu tygodnia, na przykład 14 godzin dziennie, tak?
Czyli co, wyglądało to zupełnie inaczej niż sobie wyobrażałaś wcześniej, tak?
Oj, zdecydowanie, zdecydowanie.
Wydawało mi się, że jest to jednak zdecydowanie lżejsze i każdemu, kto, nie wiem, myśli sobie, że o, tam ta pani czy ten pan z telewizora, ta wielka gwiazda, nic nie robi, tylko ładnie pachnie i wygląda. Mogę powiedzieć wprost, naprawdę ludzie, to jest cholernie ciężka robota.
Nieraz się nie pachnie.
No zdecydowanie nie, <laughs> zdecydowanie nie. To jest czasami często wstawanie o 4 nad ranem, na planie na 6, powrót do domu, nie wiem, 22, 23, bo przecież są różne obsuwy, różne rzeczy się dzieją. Nikt nie jest w stanie założyć, że nie wiem, ta scena będzie miała 2-3 duble. Czasami zdarza się 20 dubli, tak? I wtedy wszystko się bardzo mocno przesuwa. A na następny dzień po 14 czy 15 godzinach musisz wstać rano i być znowu świeży, tak?
I uśmiechnięty w serialu.
I uśmiechnięty, i pełen energii i jechać dalej, tak? Więc naprawdę, proszę mi uwierzyć, 10 miesięcy na planie to jest przygoda mojego życia, ale daje do myślenia i szacunek dla wszystkich tych ludzi, którzy siedzą w tym, nie wiem, 20-30 lat na przykład.
Dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę.
To ja dziękuję.
Życzę Ci wszystkiego dobrego i w związku ze świętami, i w Twoim życiu prywatnym, zawodowym.
Nawzajem.
Spełniaj plany swoje i wiesz, bądź nam gwiazdą, nie?
Znaczy, będę spełniał plany. Gwiazdy to są tam gdzieś, nie wiem, w Warszawie, tudzież na niebie. Ja jestem zwykłym, zwykłym Maćkiem Tylendą, herbatnikiem tak zwanym. Ale faktycznie dla Ciebie też najlepsze życzenia świąteczne, no i dla ludzi wszystkich nas oglądających. Wszystkiego najlepszego na święta, no i w nowym roku.
Dziękuję.
Dziękuję.